Ósme czytanie, 8 nowel. My wybieramy jedną. Organizatorem, współorganizatorem, osobą, która nas wspiera i pomaga w instytucji Biblioteki Miejskiej w Kościerzynie, pani dyrektor Justyna Kujach jako również organizator, a więc osoby wyjątkowe. Wyjątkowe dlatego, że łączy je jedno: ogólniak kościerski. I witam bardzo serdecznie wszystkich absolwentów pierwszego liceum ogólnokształcącego w Kościerzynie. Pełnią różne inne funkcje. A więc chciałabym przywitać absolwentkę pierwszego liceum, panią starostę, panią Alicję Żurawską. Absolwenta pierwszego liceum, przy okazji burmistrza miasta Kościerzyny, pana Michała Majewskiego. Naszych absolwentów, absolwentkę, przy okazji aktorkę Magdę Fenik. Naszą absolwentkę, studentkę Martę Majewską. Naszą absolwentkę, studentkę Agatę Knopik. I naszego absolwenta, artystę Pawła Ruszkowskiego. Przy okazji dodam, że absolwentką jest również pani dyrektor Biblioteki Miejskiej, a ja przy okazji też, ale to już większość wie. Tomek Kaliński, uczeń pierwszego liceum ogólnokształcącego w Kościerzynie.
Autor czytanej dzisiaj w murach pierwszego LO Katarynki był człowiekiem niezwykle skromnym. Nie bywał na salonach, a po ukochanej Warszawie chodził pieszo, rzadko korzystając z dorożek. Swych dzieł literackich i tekstów dziennikarskich nie podpisywał prawdziwym nazwiskiem, tylko pseudonimem Bolesław Prus.
Nazwisko Głowacki pragnął bowiem zarezerwować dla, jego zdaniem, poważniejszej działalności, czyli tekstów naukowych. Jak pisał Edward Pieścikowski, Bolesław Prus dorobił się poza sławą następujących dóbr materialnych: welocypedu kupionego na raty, maszyny do pisania i aparatu fotograficznego marki Kodak. Jako miłośnik jazdy na rowerze pisarz należał do Warszawskiego Towarzystwa Cyklistów, a przeżycia z pozoru banalne w jego literackiej wizji zyskiwały znaczenie wręcz metafizyczne. Osadzeni w świecie codziennych rytuałów i małych spraw bohaterowie jego dzieł mogą wraz z postaciami Lalki powtarzać non omnis moriar, zaświadczając w ten sposób, że chwile ludzkiego życia nie giną w czasie. Z podobną czułością i nadzieją przedstawił bohaterów Katarynki. Zapraszamy Państwa do wspólnego czytania tego niezwykłego dzieła.
Trzy książki, które bardzo polecam już po czytaniu, można sobie przejrzeć szybciutko, są na parapecie. Zakładki dla Was przy wyjściu, żebyście pamiętali, że takie miejsce jak Biblioteka Miejska jest i że my na Was czekamy. A teraz jeszcze do samego czytania dodam tyle, że Marta Majewska przetłumaczyła fragment noweli na język kaszubski, także mamy bardzo oryginalne czytanie tej noweli Katarynka. I żeby też nikt się nie zgubił, to najpierw będzie fragment w języku polskim, potem w języku kaszubskim. Także koloryt naszych Kaszub jakby, mam nadzieję, fajnie tutaj wybrzmi. Także życzę Wam miłego słuchania i do zobaczenia w Bibliotece Miejskiej.
Na ulicy Miodowej, co dzień około południa, można było spotkać jegomościa w pewnym wieku, który chodził z placu Krasińskich ku ulicy Senatorskiej. Latem nosił on wykwintne, ciemnogranatowe palto, popielate spodnie od pierwszorzędnego krawca, buty połyskujące jak zwierciadła i nieco wyszarzany cylinder. Jegomość miał twarz rumianą, szpakowate faworyty i siwe, łagodne oczy. Chodził pochylony, trzymając ręce w kieszeniach. W dzień pogodny nosił pod pachą laskę. W pochmurny dźwigał jedwabny parasol angielski. Był zawsze głęboko zamyślony, posuwał się zwolna. Około kapucynów dotykał pobożnie ręką kapelusza i przechodził na drugą stronę ulicy, ażeby zobaczyć u Pika, jak stoi barometr i termometr. Potem znowu zawracał na prawy chodnik, zatrzymywał się przed wystawą Mieczkowskiego, oglądał fotografię Modrzejewskiej i szedł dalej.
W drodze ustępował każdemu, a potrącony uśmiechał się życzliwie. Jeżeli kiedy spostrzegał ładną kobietę, zakładał binokle, aby przypatrzeć się jej. Ale że robił to flegmatycznie, więc zwykle spotykał go zawód. Ten jegomość był to pan Tomasz. Pan Tomasz 30 lat chodził ulicą Miodową i nieraz myślał, że się na niej wiele rzeczy zmieniło. Toż samo ulica Miodowa mogłaby pomyśleć o nim. Gdy był jeszcze obrońcą, biegał tak prędko, że nie uciekłaby przed nim żadna szwaczka wracająca z magazynu do domu. Był wesoły, rozmowny, trzymał się prosto, miał czuprynę i nosił wąsy zakręcone ostro do góry. Już wówczas sztuki piękne robiły na nim wrażenie, ale czasu im nie poświęcał, bo szalał za kobietami. Co prawda miał do nich szczęście i nieustannie był swatany, ale cóż z tego, kiedy pan Tomasz nie mógł nigdy znaleźć ani jednej chwili na oświadczyny, będąc zajęty, jeżeli nie praktyką, to schadzkami. Od Frani szedł do sądu. Z sądu biegł do Zosi, którą nad wieczorem opuszczał, ażeby z Józią i Filką zjeść kolację. Gdy został mecenasem, czoło, skutkiem natężonej pracy umysłowej, urosło mu aż do ciemienia, a na wąsach pokazało się kilka srebrnych włosów. Pan Tomasz pozbył się już wówczas młodzieńczej gorączki, miał majątek i ustaloną opinię znawcy sztuk pięknych. A że kobiety wciąż kochał, więc począł myśleć o małżeństwie. Najął nawet mieszkanie z 6 pokojów złożone, urządził w nim na własny koszt posadzki, sprawił obicia, piękne meble i szukał żony. Ale człowiekowi dojrzałemu trudno zrobić wybór. Ta była za młoda, a tamtą uwielbiał już zbyt długo. Trzecia miała wdzięki i wiek właściwy, ale nieodpowiedni temperament, a czwarta posiadała wdzięki, wiek i temperament należyty, ale nie czekając na oświadczyny mecenasa, wyszła za doktora. Pan Tomasz jednak nie martwił się, ponieważ panien nie brakło. Ekwipował się powoli, coraz usilniej dbając o to, ażeby każdy szczegół jego mieszkania posiadał wartość artystyczną.
Paradna połowa mieszkania przeznaczona była dla gości. W niej odbywały się rauty, przyjmowani byli interesanci i stawali krewni albo znajomi mecenasa ze wsi. Sam pan Tomasz ukazywał się rzadko i tylko dla sprawdzenia, czy wywoskowano posadzki, czy starto kurz i nie uszkodzono mebli. Całe zaś dnie, o ile nie przepędzał ich za domem, przesiadywał w gabinecie od podwórza. Tam czytywał książki, pisywał listy albo przeglądał dokumenta znajomych, którzy prosili go o radę. A gdy nie chciał forsować wzroku, siadał na fotelu naprzeciw okna i zapaliwszy cygaro, zatapiał się w rozmyślaniach. Wiedział on, że myślenie jest ważną funkcją życiową, której nie powinien lekceważyć człowiek dbający o zdrowie. Z drugiej strony podwórza wprost okien pana Tomasza znajdował się lokaj wynajmowany osobom mniej zamożnym. Długi czas mieszkał tu stary urzędnik sądowy, który spadłszy z etatu, przeniósł się na Pragę. Po nim najął pokoiki krawiec. Lecz że ten lubił niekiedy upijać się i hałasować, więc wymówiono mu mieszkanie. Później sprowadziła się tu jakaś emerytka, wiecznie kłócąca się ze swoją sługą. Ale od świętego Jana staruszkę już bardzo zgrzybiałą i wcale zasobną, mimo jej kłótliwego usposobienia, wzięli na wieś krewni, a do lokalu sprowadziły się dwie panie z małą, może ośmioletnią dziewczynką. Kobiety utrzymywały się z pracy. Jedna szyła, druga wyrabiała pończochy i kaftaniki na maszynie. Młodszą z nich i przystojniejszą dziewczynka nazywała mamą, a starszej mówiła pani. U mecenasa i u nowych lokatorów okna przez cały dzień były otwarte. Kiedy więc pan Tadeusz usiadł na swoim fotelu, doskonale mógł widzieć, co dzieje się u jego sąsiadek.
Dziewczynka zwykle siedziała przy oknie. Było to dziecko z ciemnymi włosami i ładną twarzyczką, ale blade i jakieś nieruchawe. Czasami dziewczynka za pomocą dwudrutów wiązała pasek z bawełnianych nici. Niekiedy bawiła się lalką, którą ubierała i rozbierała powoli, jakby z trudnością. Czasami nie robiła nic, tylko siedząc w oknie przysłuchiwała się czemuś. Pan Tomasz nie widział nigdy, ażeby dziecię to śpiewało lub biegało po pokoju. Nie widział nawet uśmiechu na bledziutkich ustach i nieruchomej twarzy. Dziwne dziecko, mówił do siebie mecenas i począł przypatrywać się jej uważniej.
Spostrzegł raz, było to w niedzielę, że matka dała jej mały bukiecik. Dziewczynka ożywiła się nieco, rozkładała i układała kwiaty, całowała je. W końcu związała na powrót bukiecik, włożyła go w szklankę wody i usiadłszy na swoim oknie rzekła: Prawda, mamo, że tu jest smutno?
Istotnie, dziewczynka była niewidoma od 2 lat. W szóstym roku życia zachorowała na jakąś gorączkę. Przez kilka tygodni była nieprzytomna, a następnie tak opadła z sił, że leżała jak martwa, nie poruszając się i nic nie mówiąc. Pojono ją winem i bulionami, więc stopniowo przychodziła do siebie. Ale pierwszego dnia, kiedy ją posadzono na poduszce, zapytała matki: Mamo, czy to jest noc? Nie, moje dziecko, a dlaczego ty tak mówisz? Ale dziewczynka nie odpowiedziała. Spać się jej chciało. Tylko nazajutrz, gdy w południe przyszedł lekarz, spytała znowu: Czy to jeszcze jest noc? Wtedy zrozumiano, że dziewczynka nie widzi.
Lekarz zbadał jej oczy i zaopiniował, że trzeba czekać. Ale chora im bardziej odzyskiwała siły, tym mocniej niepokoiła się swoim kalectwem. Mamo, dlaczego ja mamy nie widzę? Bo tobie oczki zasłoniło, ale to przejdzie. Kiedy przejdzie? Niedługo. Może jutro, proszę mamy. Za kilka dni, moja dziecino. A jak przejdzie, to niech mi mama zaraz powie, bo mi jest bardzo smutno. Mijały dnie i tygodnie w ciągłym oczekiwaniu. Dziewczynka poczęła już wstawać z łóżeczka. Nauczyła się chodzić po pokoju omackiem. Sama ubierała się i rozbierała powoli i ostrożnie. Ale wzrok nie wracał.
Obie kobiety cieszyły się z nowego lokalu, ale dla niewidomej zmiana miejsca była prawdziwym nieszczęściem. Dziewczynka musiała siedzieć w pokoju. Na strychy do piwnicy nie wolno było chodzić. Nie słyszała ptaków ani drzew. A na podwórzu panowała straszna cisza. Nigdy tu nie wstępowali handlarze starzyzny, ani druciarze, ani śmieciarki. Nie puszczano bab śpiewających pieśni pobożne, ani dziada, który grał na klarnecie, ani kataryniarzy. Jedyną jej przyjemnością było wpatrywanie się w słońce, które przecież nie zawsze jednakowo świeciło i bardzo prędko kryło się za domami. Dziewczynka znowu poczęła tęsknić. Zmizerniała w ciągu kilku dni, a na jej twarzy ukazał się wyraz zniechęcenia i martwości, który tak dziwił pana Tomasza. Nie mogąc widzieć, kaleka chciała przynajmniej słuchać wciąż najrozmaitszych odgłosów. A w domu było cicho.
Mała, niewidoma dziewczynka tańczyła po pokoju, klaszcząc w ręce.
Blada jej twarz zarumieniła się, usta śmiały się, a pomimo to z zastygłych oczu płynęły łzy jak grad. Ona, biedactwo, w tym domu spokojnym dawno już nie doświadczyła tylu wrażeń. Jak pięknym zjawiskiem wydawały się jej fałszywe tony Katarynki. Jak wspaniałym był ryk trąby, która mecenasa mało nie przyprawiała o apopleksję. Na dobitkę Kataryniarz, widząc uciechę dziecka, zaczął przytupywać wielkim obcasem w bruk i od czasu do czasu pogwizdywać niby lokomotywa przed spotkaniem się pociągów. Boże, jak on ślicznie gwizdał. Do gabinetu mecenasa wpadł wierny lokaj, ciągnąc za sobą stróża i wołając: ja mówiłem temu gałganowi, jaśnie panie, żeby natychmiast wygnał kataryniarza. Mówiłem, że od jaśnie pana dostanie pensję, że my mamy kontrakt, ale ten cham tydzień temu przyjechał ze wsi i nie zna naszych obyczajów. Pan Tomasz uśmiechnął się i jakby dla stwierdzenia ponurych domysłów famulusa wyrzucił Katarynce dziesiątkę. Następnie wziął kalendarz, wyszukał w nim listę lekarzy i zapisał na kartce adresy kilku okulistów. A że kataryniarz odwrócił się teraz do jego okna i za jego dziesiątkę począł przytupywać i wygwizdywać jeszcze głośniej, co już okrutnie drażniło mecenasa, więc zabrawszy kartkę z adresami doktorów, wyszedł, mrucząc. Biedne dziecko, powinienem był zająć się nim od dawna.
To już zupełnie, zupełnie na koniec. Jeszcze raz bardzo dziękuję wszystkim, którzy tak znakomicie przeczytali klasykę, nowelę krótką do młodzieży, nie opasłą powieść, ale nowelę Katarynkę Prusa. I chciałabym wam jeszcze powiedzieć, że w tej szkole, jeżeli będziecie tylko chcieli, możecie wszystko osiągnąć. Także życzę wam powodzenia, jesteście naprawdę w dobrej szkole. Trzymam za was kciuki. Dzisiaj słyszeliście kilku przedstawicieli, kilku absolwentów. Możecie być dumni z tego, że tutaj jesteście. Powodzenia na cały ten rok szkolny.
Zaproszeni goście świadczą o tym, że można po kościerskim ogólniaku być starostą, burmistrzem, dyrektorem, aktorem, lekarzem, śpiewakiem, artystą i kim tylko się tylko chce. To wy już dokładnie wiecie, bo wyście tą szkołę wybrali. Dlatego ja wam gratuluję wyboru, państwu również, bo myślę, że to był dobry wybór. <laughs> Moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję zaproszonym gościom za to, że zechcieli progi pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Józefa Wybickiego w Kościerzynie odwiedzić, zaszczycić swoją obecnością i wspólnie z nami poczytać. Poczytać. Jeżeli którykolwiek z zaproszonych gości miałby jeszcze ochotę coś powiedzieć.
Dawno, dawno temu skończyłem tą szkołę, to już jest 31 lat. I tak jak pan Tomasz długo szukał, co prawda on tutaj już, jak słyszeliśmy, był prawnikiem emerytem. No ja też długo czekałem, tyle lat co temu skończyłem szkołę, tyle lat też szukałem swojej żony, ale wybrałem dobrze i tego wam też życzę, <laughs> żeby tak też się skończyło. Tak jak ja, udało wam się dobrze skończyć szkołę, osiągnąć coś w życiu, dobrze wybrać i cieszyć się z życia po tylu latach co ja.
Koleżanki, koledzy, oczywiście tutaj wspaniałe, doborowe towarzystwo siedzi przed wami, ale wiedzcie jedno, że najważniejsze mieć pasję i zainteresowane. Nie musicie być orłami we wszystkich przedmiotach, ja też nie byłam. Byłam średniakiem, nawet niektóre przedmioty mi nie leżały. Ale wiedziałam, że chcę się otaczać dobrymi ludźmi, że chcę wiedzieć, chcę czytać i chcę się dowiadywać o nowych rzeczach. To jest najważniejsze. Więc życzę wam tej pasji, energii, chęci, dobrych przyjaciół wokół, dobrych ludzi, a na pewno uda wam się osiągnąć cel, marzenia. I to jest najważniejsze. No i oczywiście też dużo, dużo zdrowia.
Bardzo, bardzo dziękuję. A teraz już myślę powoli, spokojnie będzie można wychodzić. Dziękuję bardzo.